Hej, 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 siemano, witamy kolejnego pięknego poranka. Słuchajcie, drodzy widzowie, dzisiaj napotkaliśmy na pierwszą dużą przeszkodę na naszej trasie. Jest powódź. Zaczął padać deszcz i to trochę pokrzyżowało nam plany, ale może to zaowocuje takim estetycznym vlogiem. Kojarzycie tę dziewczynkę, która siedziała w pokoju na tym streamie, jak to było? Chill, Low Five, Hip Hop Beats to Chill Study to. I my dzisiaj będziemy starali się odtworzyć ten klimat. Najpierw to w pierwszej części, a w drugiej części vloga pojedziemy do LoLParku, wyzywamy Fakera.
Widzę, poszliśmy tutaj na śniadanie. Ja wziąłem bulgogi soup. Jest lekko spicy, do tego jest dziabcie w środku. Tutaj mamy jeszcze ryż dopchany. Bardzo fajnie to wygląda. Pod sami Koreańczycy. Dlatego stoimy przed wejściem, patrzymy. Nagle wychodzi jakaś pani i podchodzi do nas i mówi: chodźcie, chodźcie, nas taką agresywnie tutaj zawołuje do środka. Wszystko ustawia po kolei. Ale spoko. Wygląda dobrze. Jeszcze nie miałem okazji zrobić taste checka, bo to naprawdę wyglądało, jakby tutaj był wrzątek i miałeś rozważyć, ale pierwszy łyk tej zupy jest gorąca, ale jest bardzo dobra.
Ja mam bibimbapa. Ogólnie czekaliśmy na nasze jedzenie około trzy minuty, a to takie, wiecie, poważne obiadowe dania. Więc tu w Korei generalnie strasznie szybko podają jedzenie. Fajny kontrast do Polski, gdzie czekasz na przykład dwadzieścia minut, żeby ziomek przyniósł ci winko. Bardzo niepocieszające. Mamy sidesy, jest kimchi, wiadomo. Tu są takie placki rybne, patrzcie na to. Nie wiem, z czego one są zrobione, ale myślałem, że to najpierw cukinia, ale jak wiesz gryza, to jest takie różowe w środku.
Ale ta zupa naprawdę jestem mega pod wrażeniem. To chyba jedno z top dań, które tu jedliśmy, moim zdaniem.
Ale lekko możecie nas wyzywać w komentarzach. Nie wiem, czy widać, nie wiem, czy złapię ostrość. Yy, musicie mi zaufać na słowo. dwunasta dwadzieścia pięć, a to jest nasze śniadanie.
Trwa debata, czy powinniśmy robić Tube Girl, czy nie.
Dobra widzowie, jak będzie tysiąc lajków pod tym vlogiem, dopychamy Tube Girl w metrze w Seulu. Pani Ola trochę zniesmaczona tym faktem.
Trochę, trochę.
Ona jeszcze nie wie, ale na dwa tysiące lajków pani Ola też dopycha Tube Girl.
Spełnieniem marzeń Rajona.
Idziemy do N B A sto. Idziemy kupić połowę sklepu.
Okej, Jeremiego Sochana kupisz? Nie no i chcecie mi powiedzieć, że to jest ten N B A Store?
Ty no, giga się jaram, nie widać po mnie?
Ej, szczerze jestem największym fanem koszykówki, widać po mnie w końcu metr dziewięćdziesiąt pięć. Mówię, to jest nieprawdopodobne, co to jest. W Polsce takich rzeczy nie ma.
Normalnie w N B A Store wystawili Julkę?
Piękne. Piękne.
E, przepraszam, Lewus, ty jesteś ekspertem od koszykówki. Powiedz mi, która drużyna gra w tych kompletach?
Boston Celtics akurat przypadkowo.
John Boston Celtics? No nie. Jak myślisz, z czego to wynika? A tymi kolorami?
Jacy fani? Taka drużyna.
Tragedia jest, nawet nie ma żadnych jerseyów, taki lifestyle'owy sklep. I mówiłem, że to nie będzie to największe, no ale trudno. Zobaczymy, może coś i kupię.
Ty. Taki trochę High School Musical vibe, nie?
W sensie high school po prostu, bez muzyki.
No musical, chodzi właśnie o to, gdzie Zac Efron śpiewał i tą Vanessę Diamond.
A, okej, no muszę się rozejrzeć, nie wiem, w sensie póki co lekkie rozczarowanie, a...
Inne. Jakie rozczarowanie?
To było twoje marzenie, żeby tutaj przyjść. No marzenie, twoje największe marzenie, tak mówiłeś.
Nie do końca tu. Największym marzeniem to było pojawienie się w T D Garden, ale to nie, to jeszcze nie to.
Największy sklep N B A na świecie, stary. Tutaj prawdopodobnie mieszka...
Real.
Słuchajcie, można kupić piłkę, nie? Można kupić piłkę do kosza. Jak myślisz, ile kosztuje piłka do kosza?
Mi się wydaje, że pół bań.
A to jeszcze ręce są. To są ręce Michaela Jordana odwzorowane. Albo nawet lepszego zawodnika. Jeremiego Socha.
Słuchana.
Panie Olu, czy na katolickim streamie jest miejsce dla merchu z N B A?
Fajne.
I tak.
Ponieważ ja chcę kupić bratu, bo jest bardzo wysoki i lubi grać w kosza.
Jaka to jest cena?
Ta, nie, jaka to jest tkanina?
pięćdziesiąt tysięcy.
Na przecenie?
W dole była kurtka za pół miliona won, taka fajna. Pomyślałem sobie, żeby dotknąć i poczuć się jak Lewus, który kupuje Bejpa za półtora koła.
A nawet go nie założył, nie.
Czy Lewus już mówi widzom, dlaczego nie nosi Bejpa? Bo padał deszczyk.
Nie, bo za gorąco by było.
Nie, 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 bo padał deszcz.
Za gorąco by było.
Serio.
Babe, prze, babe przecieka.
Padał deszczyk, ubrał go, wyszedł i mówi, ej kurwa, pada.
Mówię, za gorąco. Wiesz, jaka to jest, to jest kurtka zimowa, rozumiesz to?
Dobrze, dobrze. I tak ma giga drip, stary, nie?
No i z kolei sklep ma Mel B. To jest ta pani, która robi fitness dla kobiet.
Tutaj robię za modela. Testowałem size fitting. No, koreańskie L.
Rozczarowanie to mało by powiedzieć. Naprawdę, tu prawie nic nie ma, żadnych jerseyów.
Mm.
Nie mogliśmy kupić żadnego Jeremiego Sochana, tym bardziej. I jedna rzecz z Bostonu i to jeszcze X L. Także tragedia, nie polecam.
Ale czekaj, to X L nie jest dla ciebie dobre?
Stary.
Co?
Zobacz na mnie.
No co, normalny?
Mega, mega szczupły koleś.
Normalny?
Doszliśmy, tu jesteśmy pod LoLParkiem, to już tam za rogiem, już pierwsi Koreańczycy wychodzą.
Prawdziwa kolebka e-sportu.
Spotkaliśmy, tak jest, spotkaliśmy pierwszych driperów z Korei, wychodzi laska w czapce Teemo i Piotr do niej tak, hello, hello, ona mówi, yeah, hello, hello, ale my wychodzimy.
Ale dobra była gadka z nimi.
No dobrze, dobrze szło, tylko
Zapytałem się ziomka, komu kibicuję, powiedział oczywiście, że T jeden. Tak wygląda LoLPark?
na samym wejściu nasz kolega Kuky dwa jeden pięć, który miał tu być o piętnastej, miał wyjechać, miał tu być o piętnastej trzydzieści, właśnie czeka na taksówkę.
Spóźnią się pół godziny.
Zbija się po zajebistych lokalach,
Tu odpalę streama?
Tak, to...
tripuje w bejpie, a my co? Metrem przyjechaliśmy tutaj, nie?
No i byliśmy szybciej. To jest jakieś stanowisko do giercowania. Ludzie grają, ale nie wiemy, czy dobrze i grają w Valoranta. Kichayumi, Kichayumi.
Więc teraz tak, tu mamy P C Banga, można przyjść sobie pograć w grę komputerową.
Tu?
Jest ten box, który Ripson i Delor dostali na streamie. Oni go otworzyli za dwa tysiące złotych.
Powąchaj, Timo, podobno jebie.
sto sześćdziesiąt pięć tysięcy. Nie. Ale to podkład?
Nie, nie. Zobacz, Baron Nashor. Jo, jakie fajne.
Teraz tak, tu są nasi kumple, którzy przed chwilą rozmawialiśmy. Tu jest masa figurek. Ktoś mówi, że musi kupić figurkę. Są koszulki. Oczywiście zostały tylko koszulki Gigabyte Marines.
Gam. A, jedna, a potem jest już koszuleczka z Ari.
O, i przydripowane te.
Gdzie są koszulki Gen G?
Mam taką bluzę i tu mam tego poro.
To jest Pengu, debilu.
No to mówię, kurwa, znam się na swojej robocie. Jestem mistrzem Polski w T F T w Polsce.
Słuchajcie, moi drodzy, wszyscy tutaj kibicują T jeden i nikt nie szanuje Gen G. <laughs> Ostracyzm w kierunku Piotrka jest ogromny.
No. Gigantyczny.
Ale to dobrze mu tak, nie?
Tutaj taka ładna Gwen, tutaj pluszaczek.
Pół bańki kosztuje.
Proszę, tu dla was, nie wyżyci na paleńcy. Widzicie to? No, komuś taką ten, a najlepszego komentarza kupimy. No to się wydarzy.
Ale lalun krawędziowy w opinii. Jest fajna taka hala jakby wszystkich drużyn L C K.
O, lekko zesrany.
E, mo-, można tutaj zobaczyć, powiedzmy, nie można kupić sobie jakieś gadżety, ale szczerze, po prostu szału nie ma.
Lekko zesrany i lekko podjarany. Czekaj, czekaj, wyostrzę na...
To nie jest tak, że nic tu nie ma. Imo warto jest tu przyjść, ale jeżeli nie możesz wejść na arenę, to trochę słabo.
O, powiedziałbym, że po kolebce e-sport, po ko-, kolebce z Ligi Legend, jako takiej stolicy i to miejsce, które miało być takim kultem, jestem troszkę rozczarowany, ale jeszcze nie zaczęliśmy tej przygody pięciopiętrowej. Póki co mamy P C Bang, zamawianie
No to prawda.
Ale to jest w innym budynku, to To tu jest arena i tu grają L C K co tydzień.
kurczaków. Tylko nie można tu wchodzić.
No.
No bo nie ma żadnych gier.
Trwa afera kurczakowa. Proszę opisać.
Miał być spicy? <laughs> A nie jest spicy.
Nie, jest spicy. Dobra, bo w skrócie, zamówiłem...
Jest jednak...
Dobra, to dawaj.
Nie, wkurwiłem się dzisiaj. To jest dosyć długie, ale powiem to zwięźle. Zamówiłem kurczaki jako pierwszy, dostałem jako ostatni i w momencie, kiedy moje zamówienie wreszcie się wyświetliło, to podchodzę i mam do wyboru dwa. Pierwsze czerwone pudełko, które wygląda jak spicy, ale nie było tego, a zamówiłem to. A drugie, które nie wygląda jak spicy, jest darmowa cola, której nie zamówiłem, proszę bardzo. No i jest kurwa garlic. I podchodzę i się pytam jak kulturalny Europejczyk. Excuse me, forty-eight?
Chory.
Półby.
I dostałem, dostałem takie mega, mega rasistowskie spojrzenie, po czym nagle i się wkurwiłem, więc zapytałem raz jeszcze, excuse me, the number is
Sorry.
Zajebałem oba.
forty-eight? No to wziąłem i poszedłem. I teraz się okazuje, że ktoś nie odbiera pięćdziesiątki trójki, bo to miało być garlikowe, miało, a moje miało być spicy. I wiecie co, kurwa? Zjem to i dopiero pomyślimy co dalej.
Yo, Lewus.
Co?
Kapitan Timon do dyspozycji!
Cały gang.
Nie myślisz, że będzie trochę wstyd im pokazać, że tutaj w LoL Parku nic nie ma?
Oj, ty, czy jest jakaś afera?
Pani Andrea z Riotu przyszła. Dawaj ją, bajeruj.
Pani Andrea z Riotu?
Muszę zapytać Kukę, czy laseczki też tak na niego lecą, kiedy chodzi w bejpie. Lewus schodzący przez market, to chwilkę jakaś niunia taką.
Lewus się cieszy większym jakby zainteresowaniem chłopców, jeszcze większym niż normalnie.
Serio?
Chłopców?
No moim i Rajona, nie? Chyba o to chodzi.
Ja to lekko się ślinię, nie?
Ja bym poszedł gdzieś dalej, tu nic nie ma.
Nie nagrywaj mnie, w chuj popularny jestem. Nie nagrywaj mnie.
O, sorry.
Gościu, przestań mnie nagrywać w końcu.
Opuszczamy ten niewdzięczny przybytek i idziemy oglądać muzeum.
Do muzeum, które podobno ma pięć pięter. Czy okaże się skamem i nic tam nie ma? Przekonajmy się.
Co tutaj się dzieje? Wielkie jakieś plakaty z zawodnikami. Kogo tutaj mamy?
Bo to jest wystawa.
Canyon! O, Worlds dwa tysiące dwadzieścia trzy, sprawdźmy w środku.
Widzowie, weszliśmy tu i to od razu wygląda lepiej. To jest jakaś tajna wystawa i teraz możemy zbierać znaczki i wygramy coś ciekawego.
Ile znaczków musimy mieć?
Worlds dwa dwadzieścia trzy, dziewięć, osiem.
A więc zobaczmy, czy będziemy w stanie złapać je wszystkie jak Pokemony. Polski akcent, Fnatic dwa tysiące jedenaście, to są wszyscy mistrzowie świata. Fnatic, T P A, S K T, Samsung Galaxy, S K T, proszę bardzo, po raz kolejny. Tutaj pięć pięter, Break Zone na piątym, poniżej co jest? Sports Floor, Fun Floor na trzecim, Play Floor, Welcome Floor, to tutaj już przeszliśmy. Mamy planiki i będziemy teraz łowić poksy, nie?
Pierwsze znaczki tam są i patrz, to jest cała historia. To jest dobre.
Ej yo, to jest fajne. Czy ty widzisz to co ja? O, Ludzi's! Szybko, szybko, szybko. O, o. Ale, ale Deftowi się pokłoń też.
To jakiś pies.
Poznasz wszystkich zawodników? To jest Deft, od, od lewej, nie?
Tak. Keen.
A to nie Kingen? Gościu, to Kingen.
Kingen, <laughs> oh shit.
Kingen.
Hype Train.
Robimy Tube Girl w Hype Trainie, chodźcie.
Ciekawostka. Wiesz, że to co tu jest, to jest Phoenixa? Tam... Nie, ale Phoenix jest scena z tego czegoś.
No jest, jest.
Piotruś. We're from Poland.
Yeah, we're from Poland, yeah, yeah.
Poland.
Yeah, yeah.
Yeah, first time in Korea.
But, but, yeah, we watched the, the semifinals T one versus J D G.
Oh. Oh.
Znam pewną społeczność na polskim Twitterze, której pokoje wyglądają właśnie w ten sposób. To nie jest do końca normalne, ale pokój Defta.
Z moim homie, nie? Słuchajcie, ta wystawa zjada dupą LoLPark. Mamy zdjęcia, takie sobie zrobiliśmy, tutaj człowiek pokazuje, fokus był dobry. Tam przed chwilą byliśmy w pokoju Defta, jak widzieliście. Zebraliśmy piecząteczki, za nie dostaniemy, nie wiem, może jakąś nagrodę.
Jakieś gifty są potem.
Tam się gra w jaka to melodia, pani aktualnie tańczy w takim szoku, bo to jest wszystko totalnie zajebiste, co to jest.
I totalnie za darmo.
A wyniesiemy merch.
Co? Piotruś właśnie przybija tutaj nasz obrazek.
Jo.
Czołgi. I jeszcze widzowie drugie dopychamy.
Czy... Pokaż, pokaż, pokaż tutaj.
Tego jeszcze nie mieli.
Polska górą. Kolejne pytanko.
Kolejne pytanie. Kolejne pytanie, zobaczmy, jakie jest pytanie, o co tu chodzi? To się robi tak, chłopaki i dziewczęta. Odpalasz tu, siup i masz.
No, wybierz, wybierz gracza, który...
Który zagrał mniej niż trzysta gier.
Showman.
No i teraz, Piotruś, oddajemy naszą kartę. I ile będzie dobrze?
Zobaczymy, czy zdaliśmy. Wszystko jest źle na razie. Ty, jest dobrze.
No.
Ale lecimy.
Tylko jedno źle. Okej. To jest jakaś ściana, jest tyle fajnych rzeczy.
Ale wszystko ładnie narysowane. Tutaj jakieś alpaka dla Defta, tu Fraudster, tutaj jakaś Ari, a my narysujemy wielkiego penisa, polską flagę, napiszemy Polska górą, żeby każdy wiedział, że Polacy są mega śmieszni i za granicą <laughs> nie boją się swojej tożsamości.
Widzowie, Piotruś jest lekko popierdolony. Ty, on to zrobił naprawdę.
Hmm. Proszę bardzo, efekt końcowy to jest Faker. It was so free this year. Those words, I felt like it's this year he was so complete during the whole season. Udało nam się zebrać wszystkie stampy i teraz odbieramy nagrodę. To jest ruletka, kręcimy. Jest kulka. I w kulce
Yes, your team poster.
Team poster.
Team Poster.
Poster.
Wow, dostajesz jakiś dobry rol.
Yeah, thank you. Teraz Lewus losuje.
Okej.
Postcard.
Holy.
Okay. Mega spot, fajnie tu było.
No?
No.
I ci, którzy z nami nie przyszli, czyli cała reszta, może siąść na butle i żałować.
Oni się na nas patrzą, jakbyśmy byli jacyś dziwni. Iwan T jeden? Co?
Base Camp, P C Cafe, Console Good Snack.
Nie.
Co będziemy tu robić?
Tak naprawdę to nie jest główna siedziba, tylko jeden z P C bangów tutejszych. Można sobie pograć w Lola.
Zginiesz!
Czekamy jeszcze na innych świrów, Patelca, Kukę.
To jest ostatnia scena i teraz się zabijam.
Będziemy grać flexy na koreańskim serwerze, co?
Opinia?
Siema, jesteśmy właśnie w sklepie Gen Z. Tutaj można powiedzieć dobra robota od Freeza, widać napracowanie.
T jeden, będziemy nerdzi.
Wygląda to naprawdę nieźle, nie?
Całkiem spore.
Wiecie, jaką mam relację z T jeden, ale muszę przyznać, że jakby ten obiekt robi wrażenie, a to tylko jeden z kilku, które tutaj mają. Normalnie kompiki tutaj będziemy grali, jest jakiś sklepik, tu są rzeczy dookoła.
Ale nie ma jerseyów.
Nie ma jerseyów, ale też jest bardzo fajnie, nie? I planujemy pograć trochę flexów. Mieliśmy taki szatański pomysł, żeby zrobić one v one na losowych ludzi z Korei, zobaczyć, jak nam pójdzie, ale to chyba raczej nie wyjdzie, bo przestraszyliby się Rajona i tego, że Lewus ma mega ogar na Orianie, ale generalnie zobaczcie sami, że to jest piękne miejsce.
Przyszli vlogerzy z Ameryki. Oni wiedzą, o co chodzi, nie? On, on, on ma jakąś bluzę z Fortnite'a.
Ma straszną... A to jest... To jest...
Kaki.
Kaki.
Takie...
Normalnie ten ziomek przychodzi tutaj do wejścia i ochroniarz się go pyta, czy jest wpisany na listę, nie? Ja w takim szoku mówię, o co chodzi. Tam się potem pobili, ja nawet nie będę opowiadał, ale...
Jaką listę?
Jaką listę? Nie wiem, w ogóle sprawdźcie sobie, pojebane, to wszystko się działo w weekend, weekend dwa jeden jeden pięć, sprawdźcie temat.
I Google.
Chodźcie, będziemy oceniali zagranie tutaj w P C Banku.
Możecie pokazać tutaj widzom, jak wygląda proces na przykład ogarniania komputerów i ogarniemy wspólnie, żeby już usiąść i grać, bo stoimy.
Ogarniemy to, stary. Masz konto na serwerze koreańskim, czy nie?
Mam,
O.
O.
stary, ja jest League of Legends player, stary, ja zawijam, ja wchodzę Renekton top i jest killowane.
A. Na jedno konto mamy Simiwak.
Mam jedno konto Simiwa. Znasz Simiwaka?
Nie wiem, nie znam.
No taki top laner polski, pro player, nie? To mógłbyś grać na jego koncie, byś przejął skilla, nie?
Tak?
Lewus, daj mi Revoluta swojego.
Znowu chcesz pieniądze?
O Jezu, a ten znowu przychodzi po pieniądze.
Znowu?
Ja wiem, że ten związek, pokrywanie swoje...
Dawaj mi pieniądze. Dobra, daj mi kartę.
Na liście?
Nie dawaj mu!
Tak.
Nie, nie dawaj mu tych pieniędzy. No i to jest właśnie upadek człowieka. Przyszedł, jak bankomat, zapłacił, poszedł. A ta zadowolona. Ma do następnego miesiąca, kupiła sobie kolejną zabawkę. Lewus, wiesz, że to nie wypali. Ten związek nie ma przyszłości.
Oni sobie tutaj siedzą i sobie grają.
Dobra, speedrunuję.
I skiny można sobie pokupować zajebiście.
Ej, bo w ogóle problem się rozwiązał, nie? Bo Lewus poszedł solo queue i możemy grać piątką.
Czemu?
Tak? Nie poczekał?
Bo on jest samotnikiem. On powiedział, że nie będzie na nas tyle czekał i poszedł grać solo queue.
To, ale to, to co gramy?
Siema! Przyszliśmy do P C Banku T jeden, tak jak widzieliście, pochodziliśmy sobie w kółko i teraz będziemy grali derby. cztery na cztery, nasz skład, team, Mrożony Lewusa, Pani Ola, Masny Peter, Louis.
Tak.
Chwila, chwila, chwila.
Dobra, nazywamy się Ciastka Kukę?
Nie.
To jak?
Możemy jakoś neutralnie się nazwać?
Mrożony, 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 Kukę dwa jeden jeden pięć.
O. Tylko dwa, jeden, jeden, pięć.
I teraz tak, Pani Ola gra na bocie razem z Kukę, ja idę topa, pobić pateca, a na midzie jest starcze.
Czyli my gramy bez dżunglera, tak?
Gram bez junglera cztery na cztery, także y, zobaczymy, kto będzie lepszy, nie?
Dobra, jakiś komentarz z metra, co?
Dopchnęli mnie kolanem, ale się zmieściłem. Ej, patrz teraz, nagraj teraz do vloga.
Teraz my nie dopychano? Ale my dopychamy. A, to jednak wypychamy.
Ja nie.
I wyszedł przynajmniej.